Jest to projekt wbrew pozorom bardzo skomplikowany, o bardzo złożonej architekturze projektowej, informatycznej, który integruje tak naprawdę nasze wszystkie kanały dystrybucji. Pod kątem informatycznym bardzo skomplikowany, o czym wiedzą najlepiej nasi wykonawcy i podwykonawcy, więc naprawdę wiele nieprzespanych i przepracowanych nocy, dosłownie tutaj, zwłaszcza w ostatnim okresie, przy wdrożeniu, przy spinaniu, przy kalibracji tego systemu. Jest to system jeden z nowocześniejszych w Europie. System, który oprócz tej wygody powoduje uszczelnienie ewentualnych nadużyć, które zawsze przy wnoszeniu biletów w każdej komunikacji zbiorowej się ma miejsce. System jest systemem bardzo nowoczesnym. Paradoksalnie z perspektywy pasażera on jest prosty, bardzo intuicyjny, ale to, że on właśnie taki jest z perspektywy pasażera, powodowało, że on jest niezwykle skomplikowany z perspektywy jego architektury i wdrożenia.
To jest kolejny innowacyjny krok w naszym Miejskim Zakładzie Komunikacyjnym i ułatwiający życie, bo tak naprawdę przy tym rozwoju technologicznym płatności gotówkowe, widzimy to chociażby po innych naszych usługach, gdzie ta płatność bezgotówkowa wzrasta. Jest to system bezpieczny, pozwalający wygodnie korzystać w dowolnym momencie, niezależnie jakie mamy plany. Także bardzo dobrze, robimy to dla komfortu podróżujących mieszkańców, bo dla nich przecież pracujemy.